Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie małą puszkę kolekcjonera z FIFA 365 2021. Jest to wersja niemiecka, w środku 24 karty, jedna limitka, 5 euro kosztuje ten produkt. Mam tutaj przygotowany album, moi drodzy, jeżeli coś by wpadło, to od razu sobie uzupełnimy. No i co, otwieramy i sprawdzamy, co fajnego nam dzisiaj wpadnie. Ostatnio w dużej puszce wpadł Ronaldo na karcie Rare. No a teraz patrzymy, co będzie w małej puszce i jaka limitka. To jest też ważne. Kto jest na karcie limitowanej? Pogba. Paul Pogba. Manchester United. Mamy 4 saszetki. Puszeczkę sobie tutaj też zostawimy, żeby było wiadomo, co otwieramy dzisiaj. No i lecimy. Mamy Trippiera z Atletico, Harry Maguire, właśnie Manchester United, Tevez, Time Machine. Z Liverpoolu mamy Arnolda i Hendersona. Do tego Varane Real i Onana Ajax. Real Vinicius, Rodrigo Manchester City, jakiś goldzik 396. Logo Barcelony w końcu wpadło, czyli będzie dzisiaj karta do włożenia, logo Barcelony 28 numer. Do tego Morata i Mahrez. No więc już jest dobrze, jedna karta znowu do albumu. Dalej Michel, Corinthians, Pavard 344, mam już tą kartę. Harit też już jest z Schalke. Coman 42, też już go posiadam w kolekcji. I tutaj Courtois i Luan. Ostatnia saszetka. Mamy Rakiticza z Barcelony, Strootmana Marsylia, Rabiot, Juventus, Vinas, fans favorite. I też ta karta mi chyba brakowała, bo nie kojarzę, numer 60, zaraz zobaczymy. Amavi i Kimmich. Myślę, że też mi brakuje. Więc to sobie tutaj na boczek odłożymy.
I patrzymy do albumu. Na pewno numer 28 Barcelona. Logo brakowało mi. Tak jest, mamy tutaj to logo do włożenia. I numer 60 Vinas. Tak jest, też brakowała mi ta karta, więc dzisiaj dwie nowe karty z 4 saszetek, więc naprawdę to jest dobry traf. Więc brakuje już tylko 15 z tego, co dobrze liczę, kart do zakończenia tej kolekcji. Ok, moi drodzy, to wszystko na dzisiejszym odcinku. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!